Witam serdecznie. Biegowy tydzień numer pięćdziesiąt trzy, a to oznacza, że to ostatni odcinek tego sezonu. Dzisiaj chciałbym zawrzeć bardzo krótkie podsumowanie tygodnia, opowiedzieć Wam o biegu, który odbył się właśnie wczoraj, czyli w niedzielę. W ramach Silesia Maratonu biegłem dystans ultra, czyli pięćdziesiąt kilometrów oraz krótko podsumować cały tydzień. Więc zacznijmy od tego tygodnia. Zaczął się dość ciężko, bo w poniedziałek obudziłem się chory i nie było mowy o bieganiu. W poniedziałek, taki we wtorek. W środę już było troszeczkę lepiej, więc mimo deszczu stwierdziłem, że muszę zrobić, muszę, no ch-, chciałem zrobić taki już mocniejszy akcent przed niedzielnym biegiem. I to była, to było siedem kilometrów, jeden kilometr rozgrzewki i sześć kilometrów około w tempie docelowym ultramaratonu. Tak zakładałem, że to będzie tempo około cztery trzydzieści, więc na tym treningu zaplanowałem sobie mniej, mniej więcej miary między cztery dwadzieścia a cztery trzydzieści. No i tak też, tak też wyszło. Niestety był to cały trening w deszczu, więc mimo ciepłego ubrania nadal obawiałem się o powrót choroby, ale nie było źle, więc w czwartek poszedłem krok dalej i zrobiłem sobie akcent dwa razy sześć kilometrów z minutową przerwą między tymi odcinkami. No i oczywiście z kilometrem rozgrzewki na samym początku. I to była taka sama pogoda, nie wiem czy nie gorsza nawet, czyli cały bieg w deszczu. I przy tym dwa razy sześć już czułem, że to nie jest, tak, nie, nie biegnie się fajnie. Jakby czułem, że ta, nie wiem czy to choroba, czy gorsza dyspozycja, ale no musiałem to wyszarpać po prostu, <laughs> ten trening. Nie, nie przyszedł on tak leciutko, ale też średnia była troszeczkę niższa, więc fajnie. No i później nadszedł piątek i to był ostatni trening przed już niedzielną imprezą, czyli lekkie pół godzinki i tutaj sobie robiłem takie szybsze odcinki. Przebiegłem po dwa razy czterysta metrów, dwa razy dwieście metrów, kilka razy po sto metrów taki w tempach ultra i troszeczkę szybszych niż maratońskich. No i postawiłem na regenerację. Niestety w piątek po tym treningu znowu poczułem chorobę i w sobotę nie było tak idealnie, raczej nie, dzień spędziłem w domu pod kołdrą i z herbatą, żeby się zregenerować na niedzielę. No i w niedzielę już wystartowałem na, można powiedzieć, na, na peł-, w pełni dobrym samopoczuciu. Startowałem na dystansie ultra, czyli pięćdziesiąt kilometrów i zajęło mi to trzy godziny czterdzieści pięć minut z hakiem. Średnie tempo cztery trzydzieści, w sumie po obliczeniach cztery trzydzieści jeden według czasu brutto na stronie, więc udało się dowieść to, co było zaplanowane. I teraz co do samego biegu. Na początku obawiałem się dzień wcześniej i rano, jaki ubiór na ten bieg, ponieważ było rano osiem stopni.
Startowaliśmy o siódmej trzydzieści, więc to, to nie było tak, że rano, jak było jeszcze ciemno, chciało się ubrać w lekką, krótką koszulkę do biegania. Raczej przesiedzieliśmy przed startem w bluzach, dopiero na ostatni moment na rozgrzewkę gdzieś tam udało się tą bluzę ściągnąć. No i wystartowaliśmy. Cały bieg przebiegał dla mnie bardzo spokojnie. Założyłem jakby taki, taki zapas, że będę biegł z pewną rezerwą sił. Mam też już respekt do dystansów, do maratonu i do jeszcze tego dłuższego dystansu, więc nie podpalałem się, biegłem w takim komforcie. Jedyne, co nie było dla mnie komfortowe, to to, że mój zegarek pokazywał mi tętno cały czas na granicy, właśnie tak jak tu widzicie na screenie sto pięćdziesiąt siedem i cały czas to było gdzieś w granicach sto pięćdziesiąt dziewięć, sto sześćdziesiąt dwa na, nawet w pewnym momencie. Natomiast sto sześćdziesiąt to jest mój próg mleczanowy, także nie chciałbym y, przekroczyć go na początku tego dystansu, bo mogłoby to się bardzo źle skończyć. Y, więc w sumie biegłem w komforcie. Jeżeli chodzi o żele, to miałem zaplanowane osiem żeli na ten bieg. Natomiast po, po dwudziestu kilometrach pojawiły się lekkie problemy z przyjmowaniem tych żeli. Nie miałem ochoty na nie w ogóle, no ale trzeba. Trzeba było, trzeba było dostarczyć paliwo. Był też kłopot z wodą, bo moja woda się skończyła, natomiast na punktach żywieniowych nie było wody w butelce, więc musiałem nieco mocniej się zatrzymywać na punktach, no i pić oczywiście tą wodę, która była w kubeczkach jednorazowych. No ale na jednym punkcie udało mi się złapać wodę butelkowaną, chyba to było dwudziesty piąty kilometr, więc to mnie dość mocno uratowało. No i później do trzydziestego piątego fajnie, taki spokojny bieg. Później zaczęły już się odzywać mięśnie, które nie były zdecydowanie przygotowane na, na taki wysiłek. I tutaj już przestało być tak całkiem milutko, bo wcześniej to był taki bieg raczej komfortowy, fajny, kibice i tak dalej, no ale po trzydziestym piątym zacząłem czuć, że już nie jest tak miło. No i zaczęło też tempo spadać. I uwaga, zrobiłem prawie że życiówkę na dystansie półmaratonu, tam wyszło poniżej godziny trzydzieści. Na dystansie maratonu udało się wbiec z takim najlepszym czasem dotychczas. To były trzy godziny, siedem minut i siedem sekund. No i później po tym maratonie celem było już po prostu dokulać się do mety. Także kulałem się nadal w tempie gdzieś tam poniżej pięć, pięć minut na kilometr, także co całkiem w porządku. No i cały wynik, tak jak widzicie, tutaj akurat zegarek jest o sekundę pomylony z czasem brutto oficjalnym, ponieważ czas na mecie to był trzy godziny, czterdzieści pięć minut i czterdzieści dwie sekundy. No i co? Jestem bardzo zadowolony z tego biegu. Po raz pierwszy biegłem dystans ponadmaratoński, biegło się fajnie. Czy to będę chciał powtórzyć? Raczej nie.
Ale nie wiem, może jeszcze się coś mi odmieni. Może ewentualnie ten dystans, ale nie na ulicy, żeby nie było takiej nudy. Ale generalnie doświadczenie bardzo ciekawe. Można powiedzieć takie, takie sprawdzenie swojego organizmu, jak on zareaguje właśnie po takich w sumie prawie czterech godzinach wysiłku. No i w tygodniu ostatnim w tym sezonie, czyli w pięćdziesiątym trzecim, łącznie ze startem udało się zrobić siedemdziesiąt sześć kilometrów. Wpisujemy tutaj. Gdzie my to mamy? Jest siedemdziesiąt sześć kilometrów i osiemset metrów. Jednocześnie w celu głównym na cały sezon miałem założone dwa tysiące pięćset kilometrów, a właśnie dobiliśmy do dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Naprawdę niewiele brakło do trzech tysięcy, no ale trochę brakło. I tak cel został ponad normę, można powiedzieć, osiągnięty. Tym bardziej patrząc tutaj na prawą stronę ekranu, na te tygodnie poszczególne, jest kilka razy, już Wam policzę, raz, dwa, kilka miejsc, gdzie miałem, było po prostu zero, trzy, cztery, cztery pełne tygodnie, gdzie tych kilometrów zero, było zero. Do tego kilka tygodni, gdzie kilometrów było bardzo mało też ze względu na, na wtedy na rehabilitację i te treningi, które robiłem, to były, można powiedzieć, delikatne truchciki po kilka kilometrów, czy tam nawet bieżnia mechaniczna na siłowni. Więc y, patrząc na to, ile tygodni byłem wyłączony przez właśnie różnego rodzaju kontuzje, choroby, niedyspozycje, to i tak jestem mega zadowolony z tego wyniku. No i podsumowując cały sezon, jako że mamy ostatni odcinek tego sezonu, starty, tutaj już sobie możemy ikonkę Silesia Maratonu usunąć, to też. I jako że mamy podsumowanie, to spójrzmy na starty w tym sezonie. Zaczęły się już w październiku imprezą w Zakopanem, Dycha pod Krokwią, duże przewyższenia, tam nie było szału, jeżeli chodzi o czas. To też było właśnie, można z takim dość słabym samopoczuciem, bo w, tym, w ten sam dzień złapała mnie choroba, w ten, w ten dzień biegu. Później był w styczniu bieg na Trzech Stawach Wielkiej Orkiestry, tam był dystans do wyboru. Niektórzy biegli ponad ultra właśnie, ponad maraton, czyli ultra, ponad pięćdziesiąt kilometrów, ponad czterdzieści dwa kilometry. Ja po właśnie, o, tam były okrążenia bodajże chyba pięciokilometrowe w tym, w tym roku. Natomiast po dwudziestu pięciu kilometrach udało się tam Bycie na czwartym miejscu. Oczywiście to był bieg taki bardzo mocno amatorski, tam nikt się nie ściga, raczej nie było oficjalnego pomiaru czasu. Ten pomiar czasu, który tu jest, to jest z mojego zegarka. No i to był trudny, trudny bieg dla mnie, bo tam były kłopoty żołądkowe, była też kontuzja kolana, no i choroba, która po tym biegu wyłączyła mnie na tydzień, także taka kumulacja. Później był maraton Łódź, czyli moja główna próba podejścia pod e, złamanie trzech godzin w maratonie. Skończyło się to dość twardym lądowaniem, ponieważ za wszelką cenę, mimo złego samopoczucia, chciałem trzymać się pacemakera. No i przy wysokiej temperaturze, przy słabym nawadnianiu po dwudziestu pięciu kilometrach niestety mnie wycięło. No i, no i skończyło się to bardzo, jak dla mnie, no, takim przeciętnym czasem trzy godziny dwadzieścia dwie minuty na mecie. Później był w czerwcu bieg pierwszego czerwca w moim rodzinnym mieście, czyli w Toszku, bieg o Złotą Kaczkę na dziesięć kilometrów. Tam się udało zrobić trzecie miejsce w kategorii, piąte Open i też poprawiłem na tej samej trasie czas z zeszłego roku o pięćdziesiąt sekund, więc duży plus. Później pierwszy raz wziąłem udział w imprezie pod tytułem Mocna Piątka na dystansie dziesięć kilometrów, bo była też piątka, jak sama nazwa wskazuje, na rolkostradzie w Katowicach. I tam chciałem powalczyć właśnie o złamanie czterdziestu minut, niestety troszeczkę brakło. Tempo było cztery zero dwa, czyli dało to trzecie miejsce fajnie w kategorii wiekowej, dziewiąte Open, no ale czas nie został zakładany, osiągnięty. Później były jeszcze przygody z właśnie z bólem piszczela, z rehabilitacją, no i udało mi się na dwa tygodnie przed tyskim półmaratonem, można powiedzieć, z tego wyjść. Więc z takiego bardzo krótkiego okresu przygotowawczego, bo dwa tygodnie to można powiedzieć to jest nic. Celem było zrobienie godziny trzydzieści, poniżej godziny trzydzieści w półmaratonie. Nie udało się to osiągnąć, ale to, co było ważniejsze dla mnie na tym biegu, to to, że ukończyłem ten bieg bez żadnego bólu. I to był naprawdę duży sukces, co dało mi zielone światło do tego, żeby mocniej potrenować na ten miesiąc przed właśnie ultramaratonem, który był dokładnie wczoraj. No i Silesia Ultramaraton, tutaj już dużo pogadałem, także udało się zrobić czternaste miejsce Open na dwustu pięćdziesięciu startujących, dziewiąte w kategorii, więc fajne. No i starty mamy wszystkie, no i na sam koniec zostały nam życiówki, czyli w tym momencie tak wyglądają. A starty sobie zostawimy. Starty sobie zostawimy, życiówki sobie damy niżej. O, życiówki.
Taki jest. No i tak wyglądają w tym momencie moje, po tym sezonie, rekordy życiowe. Na pięć kilometrów pierwszy raz biegłem w ogóle, więc y, taka życiówka, ciężko powiedzieć, czy dobra, czy nie. dziewiętnaście minut dwadzieścia jeden sekund. Y, też się nie przygotowałem, to było z pełnego treningu. Jakby w ten sam dzień w ogóle zrobiłem dziewięć kilometrów y, jako dobiegnięcie do parku Kościuszki. <laughs> Później ten bieg, a później jeszcze dwanaście kilometrów powrotu, więc to było takie długie wybieganie z mocnym akcentem, no ale uznaję to jako taki, no, taki odnośnik do przyszłego sezonu, żeby wiedzieć, w którym miejscu byłem. Później dziesięć kilometrów yy, udało się to zrobić właśnie w czerwcu, podczas imprezy Mocna Piątka. Niezłamane czterdzieści minut było blisko, yy, no ale bardzo fajny bieg, płaska trasa, no bo to rolka Strada w Katowicach. I teraz y, mój rekord na półmara-, na dystansie półmaratonu zrobiłem podczas maratonu w Łodzi, y, gdzie na połówce był czas godzina dwadzieścia dziewięć i trzydzieści pięć sekund. Y, no, to tyle. Y, do, dobra, to co mogę powiedzieć o tym biegu, to że do właśnie dystansu, do, do półmaratonu czułem się naprawdę fajnie, biegłem cały czas z pacemakerami na złamanie trzech godzin. No i co? I później zaczęły się dopiero kłopoty, więc sam czas w maratonie był słaby, natomiast na połówce całkiem, całkiem solidnie. Rekord w maratonie udało się zrobić właśnie wczoraj, ponieważ po czterdziestu dwóch tam z hakiem, tyle ile ma maraton, na zegarku wybiło mi trzy godziny, na zegarku wybiło mi trzy godziny siedem minut i pięć sekund, natomiast oficjalnie według pomiaru właśnie na, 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 na stronie wy-, wyszło, że tam był czas trzy godziny siedem minut i siedem sekund. Także tym bardziej cieszy, bo nie dobiegłem tam i nie, nie umarłem na końcu, tylko udało się jeszcze dociągnąć mniej więcej osiem kilometrów w takim, no, w normalnym tempie. No i pięćdziesiąt kilometrów po raz pierwszy wyznaczyłem oczywiście wczoraj tą życiówkę. Nie wiem, czy będę ją poprawiał, tak jak już mówiłem. No ale tak to wygląda. Także cały sezon zakończony na duży plus. Cieszę się, że udało się przez wszystkie pięćdziesiąt trzy tygodnie, bo w sumie w zeszłym roku Silesia Maraton był pierwszy, pierwszego albo drugiego. Był rok przestępny, dlatego też ten, ten rok miał nie pięćdziesiąt dwa tygodnie, a pięćdziesiąt trzy. Jestem zadowolony. Udało się pokonać wszystkie przeciwności po drodze. Udało się zrobić życiówki. Nie u-, udało się zrobić duży kilometraż, bo prawie trzy tysiące z zakładanych dwóch tysięcy pięciuset, także dużo, dużo więcej, prawie ponad siedemset kilometrów więcej niż w zeszłym roku. Był to mój drugi rok biegania. Niestety nie udało się osiągnąć tego celu, który jest tutaj na górze, czyli złamania trzech godzin. Czy będę łamał te trzy godziny? Myślę, że tak. Myślę, że w przyszłym sezonie, ale na razie należy się mocny odpoczynek. No i co, pora troszeczkę odpocząć, zaplanować sobie, poukładać pewne sprawy, zaplanować ewentualnie sprawy związane z bieganiem. No i czy pojawi się odcinek za tydzień? Nie wiem. Zobaczę, zobaczę, jak się to wszystko potoczy. Jeżeli nie odcinek, to może w jakimś innym filmie na tym kanale za jakiś czas się usłyszymy. Także chciałbym jeszcze na sam koniec mega podziękować osobom, które mnie w tym całym roku wspierały, które, z którymi rozmawiałem trochę o projekcie, o tym bieganiu, z którymi udawało się robić wspólne treningi, którzy gdzieś tam komentowali, lajkowali i naprawdę wielkie dzięki. To mi dawało siłę do tego, żeby nagrywać dalej. Co będzie dalej? Nie wiem, zobaczymy, jak będę miał właśnie jakiś pomysł na to, żeby bardziej rozwinąć może ten kanał, czy nadal prowadzić taki pamiętnik w formie filmów, no to będziemy to kontynuować, no ale tak jak mówię, nie chcę nic obiecywać. Na pewno będę chciał, na pewno biegam dalej, na pewno będę chciał złamać trzy godziny w maratonie. Żeby już nie przedłużać, dziękuję Wam pięknie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli też biegliście w ten weekend, ogromne, no, można powiedzieć, słowa uznania dla Was, bo warunki nie było, nie, nie były lekkie. Życzę udanego roztrenowania, bo większość osób, które gdzieś tam trenowały, teraz niedługo wchodzi w, w taki mocniejszy odpoczynek. No i co? No i do zobaczenia na biegowych ścieżkach. Może, może się złapiemy, może się spotkamy na wspólne biegania. Także dziękuję pięknie jeszcze raz za oglądanie. Przybijam Wam po raz ostatni w, tej, w tym sezonie piąteczkę wirtualną. No i do zobaczenia. Pozdrawiam. Cześć.